Nikoś. Może to jest jakiś coś mega fresh. PPW? Aż tak? Oho, prawie 1000 dislike'ów. Ej, ja w ogóle zauważyłem, kurwa, nie? To już taka dyskusja się od dłuższego czasu. Te wszystkie kurwa labele i tak dalej, jakieś inne w ogóle rzeczy związane z muzyką, jakieś stacje radiowe, jakieś tak dalej. Od momentu, kiedy zaczęli zatrudniać ludzi z TikToka, to się wszystko wypierdala na mordę. Im więcej kurwa zaczynają zatrudniać ludzi z TikToków i w ogóle ze wszystkiego jako specjalistów, kurwa, to człowieku wszystko zaczyna umierać, kurwa. I nie ma już takiego, nie wiem, no nie wiem, jakieś takie to... Dobra, poka to, Nikoś Freddy. Chodzi o Freddy Fazbear? Może to jest jakiś fresh.
Budzi mnie, budzi mnie, budzik, jeszcze chwila, 5 minut. Muszę dokończyć sędzie, mam swoje 5 minut. Powoli spinam się, by zobaczyć to z góry, bo chciałbym być wielki jak Freddie Mercury. Nie chcę być jak te spadające gwiazdy, muszę wykorzystać dawkę mej szansy.
Kurwa, spodziewałem się, że będzie inny beat. Ten beat trochę taki, bym powiedział, trochę outdated troszeczkę. Ten beat jeszcze mógłby być, kurwa, na Toksika, nie? By się jeszcze zaliczył. W 2021 roku. Pomijając fakt, że większość numerów w 2020 została zagrana.
Żebym tego nie przedawkował, ja nie żartuję, to nie metafora. Yeah. Baby Niko, czyli Nikoś. Zobacz, jak gotuję bigos. Mieszam te rymy jak Dexter mikstury, bo w przyszłości chcę mieć wymarzone fury. Choć jestem młody, to szybko mi czas mija. But I keep moving, zaniosę sb maffija. To żadne 5 minut, mogę tak godzinami. Nagrywałem w szafie to pomiędzy bluzami. Yeah, ey, yeah. Pozdrawiam tych ludzi, którzy dawali mi wsparcie. Pozdrawiam tych ludzi, którzy mówili mi wal się. Pół miliona lajków, oni mówią, że na farcie. Ups. Yeah, może i tak, yeah, może i nie, yeah, ej, któż to wie, yeah. Budzi mnie budzik, jeszcze chwila, 5 minut. Muszę dokończyć sędzie, mam swoje 5 minut. Powoli spinam się, by zobaczyć to z góry, bo chciałbym być wielki jak Freddie
No w sensie, kurwa, no to jest, no taki numer jak numer, nie? Kurde, taki numer jak numer, no nic odkrywczego bym powiedział. Bym nawet powiedział, że trochę spóźnione. Znaczy, myślę, że to ludziom się będzie podobało, ale no to nie jest nic takiego, że wiesz, że o kurwa, ale świeży ziomek.
Mercury. Nie chcę być jak te spadające gwiazdy, muszę wykorzystać dawkę mej szansy. Mówią, żebym tego nie przedawkował, ja nie żartuję, to nie metafora. Yeah, dzwoni do mnie Solar, mówi: Ej, czekałem na windę, no bo jestem na parterze.
Siema, starterze.
Ja do tego stopnia chcę zajmować się hip-hopem, że jeśli mi nie wyjdzie, mogę scenę lecieć mopem. Wow, yeah. What's up, man? Najpierw pracuję, a później odsapnę. Nie otworzysz drzwi,
Co on powiedział? Nie wierzę w to.
póki nie otworzysz zasłów. A mówili, że Nikoś jest za młody na nostalgię. Yeah, ej, let it snow. Yeah, w ostatnie święta jak wbiłem na listę. Sam wiesz co. Ej, moja piosenka przebiła Last Christmas. Let's go, bro.
Nie wiem, kurde, taki, kurwa, no takie, że wiesz, że spoko, nie? Ale nic takiego, nie wiem.
Ja mam... Kurwa. Ja mam ostatnio takie przekminki, nie? Co mnie trochę wkurza, na przykład, w polskim rapie. To wam się podzielę, co sądzę o tym. Nie chcę być też hejterem i tak dalej, ale wkurza mnie to, że w Polsce jak wychodzi jakiś nowy raper, jakiś taki właśnie, powiedzmy, no taki, że się przebija trochę do właśnie, do mainstreamu i się staje taki ten, to oni zazwyczaj wszyscy wyglądali, jakby się urwali, kurwa, z piłki nożnej aktualnie, że musieli wrócić z treningu z piłki nożnej, kurwa, i nagrać ten numer i klip. Nie ma takich artystów, którzy przebijają się, którzy mają taki pazur, wiesz, o co chodzi, że są tacy kurwa, no nie wiem, tacy, no nie wiem, no ten ziomek wygląda, jakby kurwa był, w sensie chodzi, że jego imidż jest taki, jakby był takim, no nie wiem, takim, no nie chcę, jakby wiesz, o co chodzi, no nie chcę być hejterem, chodzi o to, że nie ma takiego czegoś w sobie, rozumiesz? Jakby nie wyróżnia się dla mnie na przykład niczym, po prostu wygląda jak taki ziomek z liceum, nie wiem, i mnie to wkurza na przykład, nie? Ja bym wolał na przykład, żeby ktoś, no nie wiem, jakiś miał taki, no nie wiem, jakoś się wyróżniał, no na przykład, nie wiem, no Chivas stary, no Chivas na przykład, załóżmy Chivas, no dobra, Chivas już jest trochę na scenie, ale to taki przykład Chivasa na przykład, nie? Albo nie wiem, no cokolwiek, kurwa, nie? Żeby to jakieś takie było ciekawe trochę, nie? No ja na przykład zwracam uwagę na takie rzeczy, nie? Nie wiem, no patrząc na przykład na, nie wiem, under na przykład w Stanach, no to oni się, no to tam ci artyści tacy są kurwa, no jacyś, wiesz, o co chodzi, że z tą muzyką idzie jakiś taki otoczka jakaś taka, nie? Nie mówię tutaj o byciu na siłę innym, tylko chodzi o to nawet, żeby coś się ciekawego działo, nie? A te wszystko takie to kurwa, nie wiem, jakieś takie... Ciężko mi to opisać, ale po prostu jest to takie dla mnie zazwyczajne. O, zazwyczajne. O to mi chodzi. O, zazwyczajne, po prostu zazwyczajne to jest dla mnie, o.
Kasiak mnie wspiera, kręcimy ten biznes. Money go, a czy to nam wyjdzie? I don't know. Budzi mnie budzik, jeszcze chwila, 5 minut. Muszę dokończyć trening,
Ja domyślam się, że niektórym się to podoba, że on jest taki, wiecie, reziomek, nie? Pewnie po szkole chodzi na monsterki, mu nie chcą sprzedawać, ale no nie wiem, ja bym na przykład, nie wiem, mi się na przykład podoba to, jak artysta ma jakąś taką, jakąś otoczkę, nie?
mam swoje 5 minut.
Fajną, jakąś ciekawą, coś się dzieje z nim ciekawego.
Powoli spinam się, zobaczcie to z góry.
O kurwa!
Chciałbym być wielki jak Freddie Mercury.
Rozpoczął się Hype Train.
Nie chcę być jak te spadające gwiazdy.
Gorące subskrypcje czekają w twojej okolicy.
Muszę wykorzystać dawkę mej szansy.
Na co czekasz?
Mówią, żebym tego nie przedawkował.
Wydaj swoje ciężko zarobione pieniądze.
Ja nie żartuję, to nie metafora.
Tapujemy, widzowie, tapujemy.
Jeszcze się wyrobi, ma 15 lat, a talent słychać, że ma. No wiadomo, że to on ma dopiero 15, tak? No to wiadomo, że się jeszcze wyrobi, ale jest dużo już takich, na przykład 17 ma? No to kurwa, to ile ma? Ja nie mówię, że jestem wyjątkowy. Ja właśnie, kurwa, czemu wy zawsze jak ja coś mówię, to zaraz przekładacie na mnie? Tak jakbym ja, wkładacie w moje usta słowa tak, i to wychodzi tak, jakbym ja po prostu uważał siebie, że no bo ja jestem ciekawy, on jest nudny. Nie, ja to porównuję właśnie do... Specjalnie porównuję do kogoś innego, żeby nie porównywać ze sobą, bo zaraz będą kurwa pierdolić, że o ty kurwa, coś tam pierdolisz i porównujesz do siebie. No właśnie ja nie porównuję do siebie. Wyjebane we mnie, ja porównuję do innych, właśnie do innych artystów. Ile on ma lat ostatecznie, bo już nie wiem, kurwa. 15-letni Nikoś z numerem 1 w Polsce. To w grudniu było. Muzycznie pewnie się wyrobi, ale no nie wiem, dla mnie... Dobra, jeszcze raz. Chodzi mi o to, że ja na przykład wolę takich artystów z takim jakimś pazurem. No nie wiem, dla mnie jak widzę ksywę Nikoś, to mam wrażenie, jakbym kurwa czytał jakiegoś fotobloga z 2010 roku i jest kurwa baner człowieku z Hello Kitty, kurwa, nie? I mnie to wkurwa na przykład, stary. Nie wiem czemu, po prostu mnie to wkurwa. Mam coś takiego, że no nie wiem, że stary, no ksywa Nikoś, kurwa, no co to jest za ksywa? Wiesz, o co chodzi? Jakby no dla mnie to jest takie, no nie wiem, no do mnie to nie trafia, ale nie mówię, że to jest coś złego, nie? Tylko ja mówię, że ja mam coś takiego, że ja bym wolał coś innego, nie? Jakieś takie coś, kurwa, może z pazurem czy coś. Nie mówię, że groźnie, tylko kurwa, no nie wiem, nawet Hunter 9.5 by było ciekawsze, stary. No, ale muzycznie to nie jest złe moim zdaniem, tylko ja bardziej patrzę na takie, wiesz, bardziej patrzę też na takie. Bo słuchajcie, czy tego chcecie, czy nie, w dzisiejszych czasach wizerunek jest tak samo ważny jak muzyka. Jak nie jesteś ciekawy, nie robisz czegoś ciekawego oprócz muzyki, to kurwa przegrywasz. Bo może być nawet ziomek, który jest trochę gorszy od ciebie, a ma lepszy wizerunek i ludzie będą mu wybaczać na przykład chujową muzę, bo będą się jarać po prostu wszystkim. I co robi jeszcze oprócz muzy. I taka jest prawda, więc to jest tak samo ważne. Kiedyś tak nie było. Kiedyś właśnie było tak, że raperzy chcieli być jak najbardziej normalni, żeby właśnie, bo to wiesz, ulica, nie, bieda i tak dalej. A teraz no kurwa, jednak musi być coś takiego, mam wrażenie, co się wyróżnia, nie? <laughs> Brakuje mu aury Cartiego? <laughs> Nie no! A Taco Hemingway? No dobra, kurwa, ale co ty porównujesz, stary? Taco Hemingway dosłownie swoją karierę od początku budował na takiej zasadzie, że puszczał numery i znikał. I to właśnie buduje jego aurę, powiedzmy. Taco Hemingway też ma kurwa aurę, jakąś tam swoją, która jest właśnie przez to ciekawa, dlatego że jest go mało, kurwa. Plus ile Taco jest kurwa na rynku, bez przesady, kurwa, no co to za porównanie w ogóle do tego ziomka, nie? Ale no jakby właśnie Taco jest jakiś, rozumiesz? On właśnie ma coś takiego, że jest, wiesz, no właśnie, Taco jest bardziej Carti niż Carti teraz aktualnie, człowieku. Jest bardziej tajemniczy od Cartiego aktualnie, więc jakby wiesz, no na takiej zasadzie to wygląda, nie? Powiedział Multi Gameplay Guy, no ale stary, no ale co ty mnie porównujesz, kurwa? Ja, chłopie, właśnie się czymś wyróżniam, bo ja oprócz tego robię jeszcze streamy, stary. I właśnie to mnie wyróżnia, kurwa, że jeszcze dodatkowo jestem streamerem. Teraz wszyscy raperzy chcą być teraz streamerami, kurwa, bo widzą, że to się opłaca, kurwa. Widzą, że jest nowy wave na Twitchu. Wszyscy się wpierdalają, chłopie, na Twitcha. Taka jest prawda, bo wyczuli, kurwa, że to jest nowa forma promocji. W Stanach już to jest tak, że to streamerzy dyktują, kurwa, że tak powiem, trendy muzyczne. Co można zobaczyć w Stanach, że wszyscy raperzy się próbują wklejać, na streaming i tak dalej. Do streamerów, kurwa, robić z nimi wspólne, ale czemu ty piszesz XDD debilu, jak dosłownie, kurwa, tak jest? To, że ty, kurwa, debilu, jesteś zamknięty w jakiejś bańce mydlanej i kurwa, widzisz tylko to, co ci się na głównej na YouTubie wyświetla, to prawda jest taka, że w Stanach coraz bardziej streamerzy dyktują to, co się słucha i kogo się słucha. Bo tak jak mówię, nie liczy się tylko muzyka, liczy się to, jaki ty jesteś też w dzisiejszych czasach. Oprócz muzyki trzeba robić coś jeszcze, kurwa, być jakimś. Jak się pojawiasz na streamach u streamera, to jesteś w stanie pokazać siebie i wtedy ludzie chętniej sprawdzają twoją muzykę. Zresztą ja jestem żywym przykładem tego. Jak miałem na przykład, załóżmy, spadki, bo nie robiłem nic innego, a w momencie, kiedy zacząłem streamować, to ludzie zobaczyli, ej kurwa, ten multi to wcale się nie zmienił, jest taki jak kiedyś. Spoko ziomek, sprawdzę jego muzę. I to dlatego też ten Toxic, kurwa, się tak dobrze sprzedał i się dobrze zrobił, dlatego że ludzie nie chcą tylko, kurwa, dostawać muzy w większości, tylko chcą, żeby ktoś był jakiś, kurwa, że no coś jeszcze robi, nie? No teraz tak to wygląda. Możesz, są dwa wyjścia. Albo, kurwa, stary, robisz coś jeszcze i na przykład streamujesz, albo, kurwa, tańczysz na TikToku i próbujesz na siłę zrobić, kurwa, content na TikToku. Myślę, że streamowanie jest o wiele lepsze niż, kurwa, tańczenie na TikToku aktualnie, więc no tak to działa, nie? No tak to działa. I tak jak mówię, to nie jest, kurwa, przypadkowe, stary, że najwięksi artyści w Stanach nagle, kurwa, nagle przychodzą do streamerów. Jak piszesz XDD, to jesteś, kurwa, ignorantem, bo albo debilem po prostu, jeśli tego nie widzisz. Jeśli dla ciebie to jest normalne, że 21 Savage przychodzi do dwóch największych streamerów, stary, że Carti się pojawił najpierw u Adina, co prawda nie było to <laughs> dobry występ, ale teraz pojawi się drugi raz, kurwa. To, że, kurwa, wiesz, inni raperzy też przychodzą do streamerów i ty nie widzisz tego, że Drake, kurwa, gada ze streamerami, że Drake nawija w kawałku, że jego koledzy streamerzy mają więcej pieniędzy niż artyści, kurwa, to jesteś idiotą, jeśli tego nie zauważasz. Po prostu tak jest i to jest kwestia czasu, kiedy w Polsce też się tak wydarzy, że po prostu streamerzy będą, że tak powiem, no tak naprawdę dyktować, no może nie dyktować, ale w jakiś sposób wpływać na trendy. Zresztą ja uważam, że to już od dłuższego czasu jest tak. To nawet nie jest kwestia bycia egotopem, ale na przykład pomijając mnie, załóżmy są jacyś streamerzy, którzy oceniają kawałki i ludzie realnie słuchają tych ocen i w jakiś sposób wpływa to też na ich, kurwa, postrzeganie danej piosenki. Wiesz, o co chodzi? Wiesz, coraz więcej jest streamerów, którzy w jakiś sposób są dla ludzi wyznacznikiem, czy coś jest fajne, czy coś nie jest fajne. I nie mówię o sobie, bo nie chcę, kurwa, gadać o sobie, ale załóżmy Skobzor, teraz Muzyka TV na przykład. Może on nie jest akurat jakimś tam streamerem, tylko bardziej YouTube, ale no jednak no coraz więcej się pojawia takich streamerów, czy tam ludzi, którzy w jakiś sposób dyktują to, czy coś jest fajne, czy nie. I ludzie po prostu biorą to pod uwagę, no czy tego chcesz, czy nie. No o właśnie, to co Greeno napisał, Sukces Leosi na przykład, ja też tak uważam, że sukces Leosi w większości, znaczy może nie w większości, ale w jakimś stopniu był taki, że to leciało na song requestach u każdego streamera. Że to było programowanie kurwa podświadome, stary, że ludzie wchodzili na streamy i ciągle kurwa szklanki napierdalały i już chłopie tak do pożygu, że ludzie sami zaczęli to sprawdzać. Jakby jest dużo takich numerów, które gdzieś tam się promują właśnie podświadomie, że wiesz, ktoś napierdala 8 godzin streama kurwa w Lola i napierdala mu człowieku 6 remixów kurwa Young Leosi, wiesz, o co chodzi? I to jest, wiesz, to jest stary, no, to tak działa, nie? Już stary, zauważcie, że już każdy ma wyjebane w te kurwa glam rapy, nie? W te jakieś kurwa portale opiniotwórcze. Nikt tego kurwa normalnie nie czyta z nowej generacji. Każdy ma to wypierdolone, jakieś recenzje kurwa, chuj w te recenzje, nikogo to kurwa nie obchodzi, stary. Ty myślisz, że kogoś obchodzi jakaś recenzja kurwa jakiegoś chłopa z jakiegoś tam portalu rapowego? Nikogo to kurwa nie obchodzi. Dlatego, że oni stoją w miejscu kurwa. Oni nadal piszą dla starszych ziomków, którzy i tak tej muzyki nie słuchają kurwa. No jakby, wiesz, o co chodzi, no, nikt tego kurwa z młodych nie czyta, stary. Nikt tego nie czyta. Nie ma to żadnego znaczenia w ogóle, jakby w przestrzeni. Portale typu Glamrap i inne są tylko po to, żeby ci właśnie, co się zatrzymali w czasie, mogli nawzajem się podotykać po fiutach i mówić, no ten to jest chujowy, a co to za ksywa? Nigdy o niej nie słyszałem, pomimo że komentuję już piąty post z tym kurwa raperem, ale napiszę dla zasady. Nie wiem, kto to jest, pierwszy raz słyszę tą ksywę, kurwa. Po to są te portale, żeby takie kurwa ci, co się zatrzymali w czasie, mogli się podotykać po fiutkach i sobie tam kurwa nawzajem, no to nie jest prawdziwy hip-hop, to jest kurwa gówno jebane, nie? No i niech sobie tam są zamknięci i niech sobie kurwa tam, wiesz, między sobą robią, nie? I tak to wygląda, nie? Bo tak jak mówię, no nikt nie czyta tych kurwa recenzji, stary. Każdy ma w to wyjebane. Teraz już nawet jakby te wszystkie szanowane, powiedzmy, portale, które recenzje robiły, to już nawet kurwa fanpage'e przejęły ich rolę. To już kurwa ludzie częściej czytają Drake'a, Hype'a, czy tam Lil Conona, niż kurwa te wszystkie jakieś dziwne człowieku portale z recenzjami. Każdy ma w to wyjebane. Ale się rozgadałem, kurwa. Dzięki Nikoś, to dzięki tobie.
Budzik, jeszcze chwila, 5 minut. Muszę dokończyć sen, gdzie mam swoje 5 minut. Powoli spinam się, by zobaczyć to z góry, bo chciałbym być wielki jak Freddie Mercury. Nie chcę być jak te spadające gwiazdy.
Już zapomniałem, co chciałem o nim powiedzieć.
Muszę wykorzystać dawkę mej szansy. Mówią, żebym tego nie przedawkował, ja nie żartuję, to nie metafora. Yeah, myślałem, że w DM-ie będą same młode funky, ale w sumie śmieszne, no bo piszą wasze matki. Zaczynamy gierkę, to pora na statement. Wszedłem TikTokiem, a wyjdę z diamentem.
Wszedłem TikTokiem, a wyjdę diamentem. No spoko. Spoko. W każdym bądź razie tak o, powiem tak, podsumowanie, no bo niektórzy mogą mieć za dużo informacji naraz. Dla mnie ten numer muzycznie nie jest zły. Chciałbym to powiedzieć, ten ziomek nie jest chujowy. On nie jest chujowy. On jest, no nawija, dobrze nawija, normalnie nawija, poprawnie nawija, nie wypiera się z bitu i tak dalej. Ale dla mnie to jest zbyt basic. Ten beat jest kurwa stary jak syn. To jest jakiś gitarkowy chłopie, jak Gana nawijał na kurwa Drip Season dwójce. Nie wiem nawet, kiedy to wyszło, ale to jest mega przestarzały beat, więc nie ma nic w nim, nic ciekawego w nim tak naprawdę. Jest generyczny, już uważam, że ten poprzedni numer, który się wybił na TikToku, był ciekawszy niż to. Szczerze powiedziawszy, bardziej oczekiwałbym tego Nikosia, że jakby szkoda, że na przykład nie pomyślał w inny sposób, że na przykład, bo wiecie, ludzie go hejtują, nie? I ludzie czekają na kolejne ruchy. Dlaczego nie wydać agresywnego numeru, gdzie wyjaśnia te kurwy wszystkie i mówi kurwa, że jebać was kurwa i człowieku leci z nimi, wiesz, o co chodzi? Właśnie to by było pokazałby się, wiesz, wydał taki numer, który jest spokojny, nie? A teraz by wydał taki, który, wiesz, pokazuje, że słuchajcie kurwy jebane, może na TikToku jestem popularny, ale pokażę wam, że zasługuję na to i wiesz, i napierdala, nie? A tu znowu taki kurwa spokojny numerek, wiesz, w sumie nie wiadomo, no nie wiem, w każdym bądź razie, no, ten numer jest poprawny, ale na pewno niczym mnie nie zaskoczył. Na pewno niczym mnie nie zaskoczył, nie? Nie uważam, że to jest coś nie wiadomo co. Myślę, że takich numerów słyszałem. Myślę, że to jest stary... Dobra, powiem to, to jest mocne. Myślę, że to jest stary taka nudniejsza wersja Kiniego Zimmera, gdzie Kini Zimmer był fresh jak wychodził. Może to kontrowersyjne, co powiedziałem. Natomiast oczywiście nie przekreślam Nikosia. Może jeszcze, wiesz, to jest dopiero drugi numer, więc też wiesz, o co chodzi. Nie jest źle, nie jest dobrze, czyli można powiedzieć, że jest średnio. Tekstowo bieda. To szybkie flow momentami pokraczne bardzo. Dykcyjnie i emisyjnie można to ciągnąć lepiej, ale zajebiście mi się podoba w luz, w jakim on tu wchodzi. Ja na takiego dzieciaka jakiegoś tam powiedzmy schodzącego debiutanta to naprawdę fajnie się zapowiada. Ale to buja, o matko, co za talent. I patrzcie, tu mamy przykład dwóch zjebów. Jeden chłop, co mówi, że to jest, że buja, o matko, co za talent, a drugi, co mówi, że to jest asłuchalne. Obydwaj są moim zdaniem w błędzie, bo to nie jest ani kurwa nie wiadomo co, ani też nie jest asłuchalne. Jest coś, jest po prostu normalny numer, kurwa. Moim zdaniem to jest numer, który jakby był na płycie i nie byłby singlem, to byłby spoko. Taki po prostu, który jest kolejnym jakimś numerem. Ale żeby na singiel go wystawiać, to ja bym tego nie zrobił. W sensie nie wystawiłbym takiego numera na single raczej. Chociaż co ja się tam znam? Ja się nie znam, tylko jestem głupim streamerem, widzowie.